A kwestie gameplayowe i odbioru tego gameplayu już macie? Czy na razie po prostu jest testowane, byle mobilka chodziła i dało się ja zainstalować?
Przygotowaliśmy dużo logów i zbieramy dane. Rozpoczęliśmy już ich analizę, ale póki co główny fokus jest jeszcze na aspektach technicznych.
Można ze swoją lodówką przyjść?
Nie, no w tym roku powtórzyliśmy im już z 50 RX ma, że ma być zimne piwo. Myślą już chyba, że jesteśmy jacyś upośledzeni z tym browarem. Jak będzie ciepły browar, to zwątpię w ludzkość.
Jaka będzie cena pół litra piwa na zlocie?
Walczymy o jak najniższą i o jak najzimniejsze. My nie pobieramy żadnej prowizji od alko i jedzenia na zlocie, ale ciężko jest nam niestety przekonać dostawców obsługujących imprezę do większych zniżek.
Pierwszy, czy możemy liczyć na jakieś większe info o kampanii marketingowej, o której wspominałeś wczoraj? Drugie, pisałeś wczoraj o iOSie i porcie z Androida. Z ciekawości zapytam o to, co przewijało się tu. Wier. Trzecie, czy planujecie otworzyć ponownie rekrutację wśród graczy na testerów gry przed wypuszczeniem wersji mobilnych, by zneutralizować jak największą ilość błędów?
Jeden sugestie co do twórców, których byście widzieli, jak najbardziej chętnie przyjmiemy. Dwa, Steam, jeżeli będziemy wchodzić, to po iOS i Android. Trzy, w tej chwili mamy sporo testerów i wyłapujemy błędy na serwerze na Filipinach, ale nie wykluczamy, że zrobimy jeszcze jakąś rekrutację.
Link YouTube.
Nie polecam używania jakichkolwiek botów. Nasz system jest naprawdę skuteczny w wyłapytaniu tego. Bany nie lecą od razu, bo są ręcznie zatwierdzane, ale prędzej czy później wszystkie takie konta lądują na banie, więc nawet jak przez chwilę podziała, to utrata HLWL konta nie jest najlepszym pomysłem.
Wybacz, że oznaczam, ale ja z pytaniem, takim byś nie musiał czytać ze godzinę do tyłu. Czy dobrze rozumiem, że obecnie w najbliższe pół roku planujecie dokonać rebalansu DMG profesji, a być może i działania niektórych umiejętności? W końcu będzie rebalans ryca. Podnieść atrakcyjność aktywności grupowych. Tak, punkt ogólny, by nie obiecywać ani dropa, ani psycho, ani nic. Zwyczajnie zwiększenie opłacalności gry w PT w zestawieniu z solo.
Wprowadzić dwie endgame aktywności, arenę oraz instancję dla koksów, wymuszające nieco powrót do pierwotnych ról profesji w party. Druid ma leczyć i dbać o zasoby, a nie dawać 5-6 ataków. Debufferzy mają modlić się, by trafić debuffa, bo bez niego może być wysoko.
Tak, ale to może być większa robota, na którą nie przewidzieliśmy wcześniej miejsca w roadmapie. Więc pytanie, co uda się dopchnąć? F. Będziemy dyskutować, czy większość graczy wolałaby przenieść ciężar na to kosztem opóźnień czegoś już zapowiedzianego. Pety? Tak.
Jest sens kombinować i pisać sugestie o podnoszeniu procent wytrzymałości itemkow? Czy jest to coś, czego w ogóle nie chcielibyście implementować?
Raczej nie planujemy tutaj niczego zmieniać. No chyba że podbijanie itemków z niską wytrzymałością do poziomów tych wyższą, ale też nie jestem przekonany, czy to dobry pomysł.
A odnośnie tych małych paczek balansu, to macie jakiś plan na otwartą współpracę i rozmowę w szerszym gronie? Czy według Was kilka osób, które nie mają też wszystkich profesji w tej grze i nie na każdym poziomie rozwoju jest w stanie zdiagnozować bolączki wszystkie i na tej podstawie wprowadzać zmiany, które mają sens przekrojowo?
Chcielibyśmy wdrożyć regularne ankiety w grze odnośnie balansu, tak aby poznać jak najszerszą opinię graczy na dany temat. Prawdopodobnie wspomagane wątkami na DC oraz spotkaniami z wybranymi graczami w mniejszym gronie. Więcej niż 10 osób nie za bardzo już się da dyskutować. Planujemy upek ze zmianami balansowimi na przełom lipiec-sierpień, ale jeszcze nie wiem, co dokładnie tam wejdzie, ani nie podam konkretnej daty. W zeszłym roku postawiliśmy ciężar na funkcjonalności bardziej pod low i mid-level graczy, tak aby być gotowym pod premierę mobilki. Teraz powoli przekładamy wajchę na high cox. Tak, mamy świadomość rozjechania się DMG fizycznych versus magicznych na COX poziomach i będziemy coś działać.
Cóż szkodzi obiecać?